Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax i dzisiaj zajmiemy się skillami nekromanty. Na początek kilka informacji, bo dużo ludzi o to pyta. Dla nekromanty, moi kochani, nie ma kampanii jeszcze, prawdopodobnie dlatego, że nie zostały jeszcze skończone filmiki między aktami, w trakcie aktów, w linie głosowe i tak dalej. W całej becie są wyłączone transmogryfikacje, więc nie patrzcie na mój wygląd. Transmogryfikacje są dla mnie bardzo ważne, ale niestety w tej becie się pobawić nimi nie mogę, a szkoda. Oprócz tego do nekromanty nie ma jeszcze żadnych itemów ani setów. Może on używać tylko tego, co jest w grze aktualnie, czyli wszystkich przedmiotów, które są w grze aktualnie. Nie ma jeszcze dla niego itemów, nie ma dla niego dedykowanych legend, dedykowanych setów. Jedynie jest offhand, ale może się trafić tylko żółty albo niebieski, tak więc legendy również nie możemy mieć. Dzisiaj się przyjrzymy skillom nekromanty, ale nie będziemy przebierać przez nie wszystkie. Podzielimy to na trzy filmy, moi kochani, żeby was nie zanudzić. Próbowałem zrobić jeden film z wszystkimi skillami, ale niestety był on za długi. Trwał 40 minut, a nie przeszliśmy nawet połowy, tak więc zaczynajmy. Przejdziemy po podstawowych i dodatkowych, czyli po generatorach i spenderach tak zwanych. Pierwszy generator, który posiadamy, to są kościane kolce. Ja będę starał się Wam wszystko zaprezentować. Kościane kolce wyglądają w taki sposób. <clears throat> Jak widzicie, taka animacja wystających kości z ziemi. To są oczywiście kości z kolce z kości. Przyjrzyjcie się im uważnie, bo zaraz zobaczymy, czy w następnej runie jest zmiana jakaś wyglądu. One generują nam 24 punkty esencji i nie piszę niestety, jaki damage zadają. Tutaj mamy te same kości, z tym, że dają stana na sekundę. Są chyba troszeczkę dłuższe, mam takie wrażenie. Po prostu. Kolejne to jest Bone Pillars. To jest taki pojedynczy i on, kiedy uderzy przeciwnika, uderza losowego, któregokolwiek innego również takim pilarem. Pilarem, filarem, filarem chyba.
To zadaje podobno od trucizn damage, ale on nie będzie miał damage'u od trucizn, więc to będzie blight taki, albo fizyczne. W każdym razie zostanie to na pewno zastąpione, pewnie nie ma tego jeszcze w grze, tego żywiołu kolejnego. Frost Spikes spowalniają przeciwnika i to są po prostu lodowe kolce. Wyglądają w taki sposób. Później mamy Path of Bones, które zadaje 100% damage'a od broni i jest to taka ścieżka, jak widzicie. Ma bardzo daleki zasięg. O, nawet jakieś moby tam trafiam, bo mi się esencja naładowała. <laughs> Okej. Czyżbym był in combat w tym momencie? Czemu nie mogę odpalić? No tak, podczas walki. Panowie, zgincie, ok?
Potężny cios przeciwko ciemności!
I super. Przechodzimy dalej. Blood Spikes, one powodują krwawienie u przeciwników i leczą nas przez 2 sekundy o 0,5% naszego max życia, czyli takie generator, który nas leczy. Wyglądają bardzo klimatycznie, powiem wam szczerze. Do takiego self-heala. Fajna animacja w ogóle, jak on rzuca to. Chociaż zauważyłem, że większość skilli tak rzuca w taki sposób. Ale do tego jeszcze dojdziemy. Ponura kosa, znana z Heroes of the Storm. Generuje 12 punktów esencji, czyli mniej niż kolce. Wykonujesz przed sobą cięcie przywołaną kosą i zadajesz przeciwnikom obrażenia fizyczne równe 150% obrażeń od broni. I wygląda to tak. Nie będę tym spamował, bo zauważyłem, jak spamuję kosą, to wywala mnie z gry. Tak więc tu będę musiał to zgłosić do testów. Może ja wyłączę te szkielety, żeby one nam tu nie przeszkadzały, a pana odprawię.
Masz moje błogosławieństwo.
Tak to wygląda. Później mamy Execution, czyli mamy 5% szansy, że przeciwnicy, którzy posiadają mniej niż 20% życia, zostaną ścięci automatycznie. I uwaga, to się liczy prawdopodobnie też <laughs> na Rift Guardianów i Elity. Elity na pewno, ale Rift Guardianów nie jestem pewien, bo nie sprawdzałem, ale jest klątwa taka, która na Rift Guardianów w taki sposób właśnie działa. Dual, czyli dwie. Użyjmy tego raz. To wygląda w taki sposób. Zawsze mnie wywala, jak tego używam. <laughs> Więc nie spamujmy za bardzo. Bardzo fajnie, bardzo klimatycznie.
Cursed. Tutaj mamy kosę, która może rzucić, ma 15% szans na rzucenie randomowej, czyli losowej klątwy na przeciwników trafionych. I fajnie wygląda dosyć. Oczywiście te wszystkie animacje będą aktualizowane oraz ikonki. Nie patrzcie na ikonki, bo to są po prostu wzięte z różnych innych rzeczy. Na przykład to jest, jak widzicie, z achievementów. Ikonki jeszcze po prostu nie są zaprojektowane do końca. Tutaj mamy lodową kosę, która przyspiesza nasz attack speed o 1% na 5 sekund i max 15 stacków, czyli 15% większy attack speed możemy sobie tym nabić. Oczywiście ja Was za bardzo ze statystykami nie będę tutaj zapoznawał, bo to wszystko się będzie przez ten cały okres bety zmieniał i nie wiem, czy Was zanudzać. Bardziej stwierdzam, że interesuje Was efekt działania niż procentowe szanse na jedne pierdy. Tutaj jest kosa, która nas będzie leczyć. Fajnie wygląda, chyba najładniejszy efekt. No i to już na tyle, jeżeli chodzi o kosy. Wyssanie krwi to jest generator, który generuje 15 punktów esencji za każdym razem, gdy zadawane są obrażenia. On zadaje obrażenia. Wyssa krew z wybranego przeciwnika i zadaje mu 300% obrażeń od broni. No i leczy nas 2% całkowitego zdrowia na sekundę. Wygląda tak. I tutaj, moi kochani, nie będę Wam pokazywał innych efektów, bo wszystkie wyglądają identycznie, jeżeli chodzi o wyssanie krwi na ten moment. Tak więc mamy, oprócz tego możemy sobie wziąć runę Bloodsucker, która przyciąga do nas Health Globy, czyli te takie kulki z życiem. Wstrzymaj. To jest to runa, która spowalnia przeciwników 85%. Niektóre runy są bardzo śmiesznie przetłumaczone. Wstrzymaj. <laughs> Przesunięcie mocy, które zwiększa nasz DPS o 10% za każdym razem, kiedy zadajemy obrażenia. Max 10 stacków, czyli możemy sobie obrażenia zwiększyć do 100% dodatkowych. Tylko nie wiem, czy to się tyczy całych obrażeń naszej postaci, czy tylko tego skilla. Będę musiał to przetestować. Purity of Essence. Esencję, którą generujemy, zwiększamy do 20, jeżeli mamy max zdrowia, czyli takie ultimate wysysanie. No i wyssanie życia. Jeszcze więcej życia wysysamy, czyli 6%, ale nie wysysamy już esencji. I jeżeli chodzi o generatory, moi kochani, to by było na tyle. Przejdźmy do secondary. I to najbardziej prawie ikoniczne włócznia z kości, jeżeli chodzi o nekromantę, jeżeli chodzi o spele z kości. Zabiera nam 20 esencji i tworzy taki kolec z kości, który przeszywa przeciwników, zadając im 450% obrażeń od broni. Blighted Marrow Jak widzicie, właśnie to jest blight, to jest coś, co tutaj jest takim zastąpieniem trucizny, to jest taka nekromantyczna magia, czy mroczna, zła magia, coś w tym stylu, ten blight. I tutaj na razie jest wstawiona trucizna, ale nie wiemy, jak to będzie do końca działać. Ma trucizny nie być. Zwiększony, tutaj z tą runą mamy zwiększony damage o 15% za każdego przebitego przeciwnika daną włócznią. Czyli jeżeli stoi tutaj kilku przeciwników, to ten na końcu będzie miał masakryczny damage, otrzyma na gębę. I wygląda też troszeczkę inaczej. Teeth, czyli zęby, pierwszy skill nekromanty, no jeden z pierwszych skilli nekromanty w Diablo 2, bardzo rozpoznawalny i z tego co pamiętam był dosyć słaby. I to był... Wypuszczaliśmy takie dwa zęby i im więcej punktów żeśmy wbili, to tym więcej tych zębów leciało. Tutaj mamy 5 zawsze, animacja wskazuje na więcej, ale jest ich 5. Wypuszcza 5 pocisków, które zadają 300% obrażeń broni, czyli mniejsze obrażenia, ale szerszy spread, tak jakby. Crystallization, za każdym razem, kiedy trafimy, each enemy hit has their attack speed. Aha, za każdym razem, kiedy trafiamy przeciwnika, zmniejszamy jego attack speed o 20%, a nasz zwiększamy o 3% na 3 sekundy i może się to skumulować 10 razy. I wygląda w taki sposób. Taka lodowa lanca wygląda jak lodowy kolec czarodziejki z Diablo 2. Strzaskanie łańcuchów. Tutaj mamy... Tutaj nasza lanca nie przebija, a zderza się z pierwszym celem i zadaje 450% obrażeń od broni w promieniu 15 yardów. Wygląda w taki sposób, czyli chyba nic nowego. I Blood Spear, który nas leczy, zadaje... Nie, nie leczy nas, przepraszam. Kosztuje teraz życie, ale zadaje więcej obrażenia. Większe obrażenia. Jak widzicie, schodzi nam haps. Tak to właśnie wygląda. <clears throat> Przejdźmy teraz do skilli, którego ja używam aktualnie na moim buildzie. Tylko może wiecie co? Wygenerujmy sobie trochę tej esencji. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobra, więcej nie potrzeba, panowie, zostańcie tam już. Ło, ale się prawie no i <laughs> użyłem znowu tej esencji. Okej, ale okej. Wróćmy do skilli. Szkieletowy mag. Wskrzeszasz szkielet, który powstaje z ziemi i atakuje twoich wrogów, zadając im przy każdym ataku 400 obrażeń od broni. Czas działania 6 sekund. Na 6 sekund przywołujemy szkieleta maga. Nie potrzeba do tego ciała, to jest taki bardziej duchowy szkielet. Wygląda on w ten sposób. Wszystkie praktycznie idealnie. Po 6 sekundach znika i dosyć mocno bije.
Gift of Death, kiedy pada ten szkielet, zostawia corpse, czyli takie ciało, z którego możemy potem różne bajery zrobić. Condemnation to jest skill, którego ja właśnie używam, runa. Zamiast latać za nami, to on stoi w miejscu i wytacza aurę, która zadaje 175% obrażeń od broni i można tym naspamować naprawdę ostro. I przy połączeniu z klątwami, z minionami, to naprawdę robi mocny DPS za niewielką cenę, bo to nie jest drogie. 40 punktów. W sumie droższy od kości, ale działa na większym obszarze, tak? Później mamy szkieletowego łucznika, który zwiększa nasz attack speed o 3% na 5 sekund za każdym razem, kiedy zadaje damage i maksymalnie to się kumuluje 10 razy i wtedy przywołujemy nie magów, a łuczników, którzy wyglądają tak. Tak jak zwykłe łuczniki z Diablo. Łucznicy z Diablo. Mam nadzieję, że te mobki jednak będą pozamieniane. Osobliwość to sprawia, że mag, którego przyzwiemy, nie zabierze nam 40 esencji, a całą posiadaną i za każdy punkt zadaje 3% więcej obrażeń, czyli dosyć potężne to może być, no ale na 6 sekund. Będę musiał też to wypróbować, bo naprawdę znalazłem build, w którym bardzo szybko generuje tą esencję, więc to może być fajne. Life Support to jest runa, która sprawia, że kosztuje to dodatkowo 10% aktualnego naszego życia, ale znaczy max, naszej max puli życia, ale trwa dłużej o 2 sekundy. Tak więc coś ciekawego. I one tutaj się za bardzo nie różnią, oprócz kolorem. Ten jest po prostu taki czerwonawy. Teraz Nowa Śmierci. Nowa Śmierci jest troszeczkę, wyobrażałem sobie ją inaczej, powiem Wam szczerze. Jest to niby z trucizny na ten moment, ale to tak samo będzie ten Blight Magic. Wywołujesz falę uderzeniową, która zadaje 350% obrażeń od broni wszystkim wrogom w promieniu 25 metrów i wygląda to tak. Ładnie, bardzo ładnie. Pierwsza runa za każdym razem, kiedy rzucimy, zwiększa nam zasięg. Do dwóch razy możemy to zwiększyć, czyli dwa razy możemy uderzyć i za drugim razem będzie ten zasięg większy o 5 yardów. Tendril nas leczy, wygląda identycznie, now heals you 1%.
Skazy. Skazy, nie wiem, czy to jest <laughs> też również tak dziwnie przetłumaczone. To zostawia taką ścieżkę, to nie jest nowa, zostawia taką ścieżkę, która spowalnia przeciwników o 60% i sprawia, że zadają 15% mniej damage'u do nas przez jedną sekundę. Zobaczymy, czy tak, to wygląda, a to nie leci przez nas, to jest taka nowa właśnie. Bone Nova, moi kochani, no nowa z kości to jest. Ile mamy minut? 15. No to właśnie o to mi chodziło. Nie chcę, żeby te filmy były za długie. To jest po prostu zamiast krwi wyskakują kości, które zadają 475% obrażeń od broni, czyli więcej, tylko że w mniejszym zasięgu, w takim. No i Blood Nova sprawia, że mamy maksymalny zasięg tego, czyli 25 yardów, i maksymalny DPS, czyli 450% obrażeń od broni, ale kosztuje życie. Nie możemy teraz użyć, bo nie mamy esencji. Zaraz sobie wygenerujemy kawałek. Panie, daj troszeczkę, dziękuję. Ale to ma zasięg. Tak to wygląda. Bardzo fajnie. Chwalili się tym bardzo mocno w materiałach promocyjnych na stronie Battle.netu. Dobra, panie, ty też. Duży naprawdę zasięg ma to wyssanie życia. I okej, moi kochani. To by było na tyle. Zajęliśmy się podstawowymi i secondary, czyli tymi dodatkowymi. Później weźmiemy się w następnym odcinku za Blood and Bone i reanimację. W kolejnym trzecim odcinku za Corpses i klątwy. I wtedy, jeżeli starczy czasu, to pasywki jeszcze sobie ogarniemy. Mam nadzieję, że było w miarę rzeczowo, mam nadzieję, że było przejrzyście, mam nadzieję, że wytłumaczyłem to Wam dosyć ciekawie, że się nie zanudziliście. Dajcie znać, jak Wam się podobał film. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki Wam wielkie. Do następnego. Pa, pa!